Nowy podatek wykończy całą branżę, a ceny wystrzelą. To nie fikcja, to fakt. Zmiany fiskalne doprowadzą do ograniczenia konkurencyjności polskich firm. To nie fikcja, to fakt. Niektóre składowe wystrzelą nawet o 900%. To nie fikcja, to fakt. Zmiany mają wejść w życie już od 1 stycznia 2026 roku. To nie fikcja, to kalendarz. Przedstawiciele branży alarmują, że nie chodzi rządowi o kwestie zdrowotne, lecz o łatanie dziury budżetowej. To nie fikcja, to rządowa ściema. Jak zawsze. Tym razem chodzi o branżę owocowo-warzywną i soki. Ale przyznaj, brzmi znajomo, co nie? Mam nadzieję, że teraz jeszcze więcej ludzi zrozumie, że rządowi, kiedy podnosi podatki i wprowadza nowe daniny, to tak naprawdę nie chodzi o dobro i szczęście obywateli, lecz o kolejny ucisk fiskalny, często przy okazji kosztem polskich firm, a na korzyść międzynarodowych koncernów. Tu obserwuj mnie po więcej, bo ja dopiero się rozkręcam.